Panie i panowie, witam, nazywam się Lord Ciaho, to krótka prezentacja kreatora postaci w Wasteland 2. Możemy sobie tutaj wybrać przygotowane postaci, przygotowanych bohaterów, tak? Nasz podstawowy skład składa się właśnie z 4 osób. Możemy również taką postać stworzyć od początku. Ja wolę taką postać sobie od samego początku stworzyć, jest to większa zabawa, mamy nad tym większą kontrolę, uważam. Tak? No dobrze, pierwsza moja postać. Do rozdysponowania mamy 7 punktów atrybutów. Tak, to są nasze podstawowe statystyki zarządzające tym, jak nasza postać będzie żyła w świecie gry, jak sobie będzie radziła z różnymi zmaganiami. Mamy również 12 punktów umiejętności do podziału pomiędzy trzy kategorie: umiejętności ogólne, umiejętności broni i umiejętności wiedzy. Tak, niestety nie możemy sobie wpakować tutaj równo po, dajmy na to, 4 punkty we wszystko, prawda? Bo jak widać, im więcej punktów, im więcej chcemy zabrnąć w idealną umiejętność, tym więcej punktów na to musimy wywalić. Także należy tutaj wybierać bardzo, bardzo rozsądnie. Dobrze, zaczniemy może od koordynacji. To nam daje koordynacja. Jak widzicie, wszystko tutaj jest bardzo ładnie opisane, także pomimo tego, że tłumaczenie polskie tutaj nie jest doskonałe, to tak naprawdę nie sposób się tutaj zgubić. Tak? Wystarczy czytać, obserwować, co nam pokazują komunikaty na ekranie i bez problemu stworzymy sobie taką postać, jaką chcemy. Dobrze, wezmę sobie koordynację, może już tak, wezmę sobie szybkość, szybkość w walce, uniki, dobrze. Wezmę sobie również charyzmę, bo charyzma zawsze jest przydatna, jeżeli chodzi o dowodzenie i czujność, zasięg widzenia, unik, inicjatywa bojowa, siła, punkty akcji, maksymalny udźwig, obrażenia od trafienia krytycznego, bronią do walki wręcz. Nie będę broni do walki wręcz używał, myślę, że sobie wezmę czujność. Tak, taką średnią postać sobie tworzę, średnią, średnią, czy nie średnią, może szybkość, może dobrą szybkość. A, nie będzie w ten sposób. Nie? Pod spodem mam oczywiście statystyki postaci, które się zmieniają względem tego, co sobie ustawimy powyżej. Nie? W tym przypadku rozdysponowałem 8 punktów akcji, premia do trafienia bronią strzelecką 4% dzięki tym statystykom, szansa na trafienie krytyczne 3%, inicjatywa bojowa 12%. Wszystko jest pięknie opisane po środku ekranu, co to daje. Szansa uniku, kon. <laughs> To jest właśnie przykład tego, jak żałośnie została przetłumaczona ta gra przez firmę Cenegę. Tutaj wspomniałem o tym żałosnym tłumaczeniu w przypadku pierwszego starcia z Wasteland 2, jak została to zmarnowana szansa tej firmy na odreperowanie pewnych strat, które sama sobie przyczyniła swojego czasu. Szybkość walki, punkty umiejętności na poziom, tak tyle punktów umiejętności na poziom będzie nam przybywało. Udźwig 81 LB uncji, tak? Nie można było tego na polski przetłumaczyć, dajmy to w kilogramy, nie można tego było zamienić. No cóż. Kon na poziom, tak? Kon. Nie wiem, co to jest kon. Ilość kondycji dodawanej do maksymalnej... <laughs> Posłuchajcie, ilość kondycji dodawanej do maksymalnej kondycji, gdy postać awansuje na kolejny poziom. Mnie to nic nie mówi, tak naprawdę. Tak? Także wybaczcie, ale tylko i wyłącznie dla Was włączyłem tutaj polską wersję językową. Ja tworzyłem sobie postać w angielskiej wersji językowej i brzmiało to zdecydowanie lepiej. Tutaj mamy teraz do dysponowania 12 punktów umiejętności, tak, wspomnianych wcześniej. Co bym chciał? Dowódca. Myślę, że dowódca powinien mieć całkiem dużo, że tak powiem, tych punktów, ale chciałbym też coś tutaj mieć takiego ciekawszego jeszcze. Tak? Traper, co tam daje? Zakapior, zaklinacz zwierząt, <laughs> cwaniak. Myślę, że wezmę sobie pistolety maszynowe, dowódcę i pistolety maszynowe. Myślę, że dwie umiejętności sprawiedliwie wystarczą. Dobrze, przechodzimy dalej. Tutaj tworzymy sobie wizualizację swojej postaci. Jak możecie zauważyć, jakość tekstur tutaj grafiki, tej prezentacji graficznej nie jest porażająco wysoka, prawda? Nie jest, nie jest. Jednakże jak już przejdziecie do samej gry, zauważycie, dlaczego jakość tych tekstur nie jest aż tak wysoka. Po prostu na większości czasu tego nie zauważamy. Grę obserwuje się z góry pod kątem, jest to widok izometryczny i zwykle nie mamy nawet czasu, czy też okazji się wszystkiemu dokładnie przyjrzeć, a po dłuższym czasie tak naprawdę względem tego, co gra ma do zaoferowania, tego przestajemy to zauważać. Ja przestałem to absolutnie zauważać i uważam, że tworzy to swojego rodzaju klimat w świecie Wasteland 2. Że może wybierzmy sobie, możemy sobie wybrać płeć, prawda? Możemy sobie wybrać gotowy awatar, możemy też sobie zrobić, że tak powiem, zdjęcie z tego, co my tutaj sobie kreujemy. Ja myślę, że pierw stworzymy sobie postać, no, włosy do wyboru jakieś.
Nie ma tego zbyt dużo, ale chciałbym sobie stworzyć coś ciekawego w celach tej prezentacji. Jakiś taki wielki, nie, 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 coś takiego. A, może być. <laughs> Bierzemy sobie teraz głowę. Do wyboru jest tutaj kilka takich ciekawych rzeczy, ale jakoś wybór mogliby zrobić dużo, dużo większy, co prawda. Niemniej jednak, jak już wspomniałem wcześniej, nie ma czasu nawet przyglądać się tym postaciom. Dobrze. Jest. O, a może być. Z cygarem nie będzie. Głowa, jeszcze jakaś kapelusz wędkarski. Jakieś turbany. O, w zakonnicę mogę się zmienić. O, nie będzie. <laughs> Żołnierz. Tułów. Konstrukcje. Tak, takie jak na przykład ta bardzo swoiste, prawda? Nie wiem, czy to wersja prostytutki, czy co, ale jest. No jest, ale ja z tego nie skorzystam. Tak, nie. Proszę bardzo. To możemy tutaj mu dobrać wizualnie plecak. Zaznaczam, jest to tylko i wyłącznie wizualizacja, nie ma to wpływu na żadne statystyki. Nie, nie będzie ten. Tego nogi. Tak, nogi też można wybrać bardzo ciekawe, zaraz, zaraz pokażę. Uwaga, o, proszę bardzo, takie nogi sobie możemy zrobić. <laughs> Ja myślę, że wezmę takie bardziej pasujące pod resztę tego ubioru mojego. Takie. Nie będą takie. Skóra. Przyciemniamy po prostu, bądź też rozjaśniamy karnację skóry naszego bohatera i to tyle tak naprawdę. Edytor nie jest jakiś zbytnio skomplikowany, jego rozmiar. Zmieniamy sobie kolor nieba. Zakładam, że tylko i wyłącznie służy to temu, że zrobimy sobie, proszę bardzo, zrobimy sobie zdjęcie awatara i tak to wygląda, prawda? Ale sobie jakoś ustalę może inne to zdjęcie tego awatara, może coś jest tu jakieś takie ładniejsze, które bardziej by mi pasowało. Nie. Obawiam się, że nie ma tutaj nic ciekawszego, co by mnie pasowało. Szkoda, szkoda, wielka, wielka szkoda. No cóż, muszę sobie zrobić w takim razie zdjęcie. Zaraz, niech będzie coś takiego.
Nazwijmy się po ludzku. Wpisujemy w atrybutach swój wiek, jeżeli naprawdę bardzo chcemy. Możemy wpisać równie dobrze... 900 lat nie mogę wpisać. 99. A czemu? Jakby ktoś miał 130? No, proszę bardzo. Wyznanie. Te. Wyznanie, jakie fajki palimy, jako że ten bohater ma tutaj jakiegoś cygareta, to weźmiemy sobie trupie z filtrem, kości, Nico Pops, brak, czerwony, kogut, sticks. Szczerze, te tłumaczenia mi się w ogóle nie podobają tutaj. Naprawdę bardzo mi się nie podobają. Pochodzenie europejskie. Dobrze. I oczywiście możemy delikatną biografię sobie stworzyć. Mnie starczy taka. Jak najbardziej. Proszę bardzo. Tworzymy sobie drugą postać. W tym przypadku myślę, że zrobię sobie taką szybszą osóbkę, która będzie całkiem dobrze posługiwać się bronią. A broń, jaką jej przypiszę, no to dajmy na to. Karabin snajperski. Nie będzie karabin snajperski w pełnej okazałości. I przydadzą się jakieś umiejętności dla tej postaci. Bardzo ważne jest według mnie, żeby dobrze rozdysponować te nasze umiejętności. Naprawdę jest to bardzo, bardzo ważne. Przyda się to. Niesamowicie się to przyda. Elektryk, nie będzie elektryk. Coś, zdaje mi się, że będzie dobry elektryk. Dobrze, stwórzmy sobie postać kobiecą. Myślę, że zrobię sobie bojową zakonnicę, bo czemu nie? Ciekawe, ciekawe. Nie mogę. W postaci męskiej mogłem stworzyć zakonnicę, a tutaj nie mogę stworzyć zakonnicy. <laughs> Co to ma być? Coś tu jest nie tak. Dziwne, dziwne. Szamanka jakaś. Czy to jest może zakonnica? A to jest zakonnica. A, rozumiem. Dobrze. Tułów. Oczywiście postaci żeńskie dysponują delikatnie innymi teksturami, delikatnie zmienionymi pod żeńskie teksturami tułowie, proszę bardzo, ale ubiory są w gruncie rzeczy takie same na dobrą sprawę.
No i gdzie się podział ten strój zakonnicy? Myślę, że zostawię w takim razie to. Jakiś plecaczek. Plecak to się właściwie chowa pod teksturą. Tak naprawdę. Może stawimy sobie coś takiego małego. Nogi. Czy ja wiem? A, nie będzie. Nie będzie coś takiego. Okej. Tak. Robimy sobie fotkę. I lecimy. A, no tak, zapomniałem wpisać imię. Siostra Givera. <laughs> Siostra Givera. Wyznanie. No, kim ta zakonnica może być? Dobrze, dobrze, dobrze. Kogo? Którą z wiar tutaj wkurzyć? Nie będzie chrześcijanką. Pali trupie z filtrem i jest pochodzenia europejskiego. Dobra, nie będzie. Biografię. <laughs> W imię Ojca i Syna. To jest. Proszę, trzecia już osoba. Myślę, że powinienem mieć tutaj jakiegoś sporego osiłka z dużą, dużą siłą. Bardzo dużą siłą. Powiedzmy, zainwestuję mu wszystko w siłę i dam mu broń sieczną. Broń sieczną oraz brutala. Tak, myślę, że to bardzo dobre połączenie. Mężczyzna. Troszkę mu zwiększymy jego rozmiar. Włosy, włosy. Zrobimy jakiegoś brzydkiego, brzydkiego brutala. Że trochę tych tatuaży na twarzy. A myślę, że coś takiego będzie w sam raz. Tego jakieś specyficzne nakrycie głowy.
Tak naprawdę to niewiele tutaj mi tu pasuje, <laughs> szczerze powiem. No, jak to wygląda? Tak, może być taki psychopata w takim razie, czy nie może być? Jeden preset. Niech będzie taki w takim razie. Dobrze. Tuf. Co tu pasuje do takiego osiłka, który będzie biegał zapewne z siekierą? Nie, chociaż, czy ja wiem, może nawet. <laughs> O, myślę, że to będzie doskonałe. Plecak, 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 jaki plecak? Taki plecak? Nie będzie taki plecak. Już tu ma jakąś maczetę. Niech będzie ten plecak. Podoba mi się, jak plecak nachodzi na klatkę piersiową, tak naprawdę. Nogi. No, mogę dać takie. <laughs> Ale bez przesady. Takie nogi, ale nie będą takie nogi. Przyciemnimy mu trochę skórę. I zmienimy, nie wiem, taki bardziej wyrazisty. Tak. Myślę, że to jest bardzo dobre zdjęcie. Joe Macheta brzmi dobrze. 44 lata na karku. Jest buddystą, czyli pokojowo nastawiony. I pali czerwonego koguta. I jest Rosjaninem. Nie, nie jest Rosjaninem. Powiedzmy, że jest Amerykaninem. Biografię? Szczerze, już mi się nie chce. Dobra, czwarta postać. Teraz przydałby się ktoś, kto jest naprawdę mądry. Ktoś, kto jest mądry. Mądry, mądry. Dobrze, koordynacja też się przyda. I ta mądra osoba, myślę, że ta mądra osoba będzie odpowiedzialna za... Będzie hakerem. Tak, ta mądra osoba będzie hakerem. I ta mądra osoba będzie też rusznikarzem, żeby upgrade'ować nasze bronie. Tak? I każda z tych umiejętności ma swój ściśle określony cel. Na przykład nie możemy upgrade'ować swojej broni, nie mając rozwiniętego rusznikarza na przyzwoitym poziomie. Bardzo. Niech to będzie również kobieta w takim razie. A, myślę, że do firmowego rusznikarza to będą pasować jakieś takie gogle na twarz może.
Dobrze, nie będą gogle. Głowę. Nie będzie coś takiego w takim razie. Tuf, tuf, tuf. No. Coś mi tak nie pasuje to delikatnie postapokaliptycznie, szczerze mówiąc. Niektóre z tych ubiorów. Tym bardziej mi to trochę Mad Maxa przypomina, szczerze wam powiem. Niech będzie już ten płaszcz, jakoś to najbardziej mi pasuje. Plecak, plecak. O, niech będzie ten plecak. Nogi, nogi. A proszę bardzo, myślę, że trafiłem odpowiednio. Skoro jest niebo, niech będzie takie. Dobrze, zrobimy fotę. I lecimy. Imię, imię, imię. Mary do cholery. Mary do cholery. Lat 20, dobrze, wyzwanie. Nie będzie, że jest szamanką, nie wiem, szamanizm. Co za wyznanie, szamanizm. Serio? To jest coś takiego? Nie mam pojęcia. Fajki, kości, pochodzenie latynoskie. Tak, pochodzenie latynoskie. I to by było tyle, moi drodzy. Pokrótce tak, pokrótce właśnie prezentuje się kreator postaci. Nie jest on zbyt rozbudowany, nie jest on zbyt wyuzdany, pozwala jednak stworzyć postaci mniej więcej takie, jakie sami widzicie. Nie opiera się to na wizualizacjach, tyle na wizualizacjach, co tak naprawdę na tych wszystkich statystykach i na tym, jak my je mądrze dobierzemy. Wszystkie te statystyki. I wedle tych właśnie statystyk dobierane są, że tak powiem, umiejętności naszych postaci. I tak, w taki sposób wedle tego te postacie będą sobie radzić w świecie gry. Także radzę podchodzić do tego spokojnie, czytać, co jest napisane na ekranie, wybierać mądrze, żebyście nie musieli restartować swoich buildów. To było na tyle. Dziękuję za uwagę. Mówił Lord Ciaho. Do zobaczenia ponownie.